Nowenna do trzech świętych archaniołów, świętego Michała, świętego Gabriela i świętego Rafała. Dzień drugi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dostojni święci archaniołowie, Michale, Gabrielu, Rafale, stojący przy tronie Boga, dowódcy zastępów niebieskich, przewodnicy Boży, prowadźcie nas przez życie, byśmy nie ulegali pokusom złego, brońcie i chrońcie nas. Wspierajcie nas zawsze w walce przeciwko szatanowi i jego sługom. Wyproście nam światło Ducha Świętego dla pełnienia zawsze woli Bożej, trwania w wierze, nadziei i miłości, dla pożytku dusz naszych. Uproście nam łaskę miłosierdzia Ojca przez rany Chrystusa, gdy Syn ponownie przyjdzie w chwale, by nas sądzić, jak też w godzinie naszej śmierci. Przez miłosierdzie Ojca, przez rany Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez ożywcze i zbawcze działanie w nas Ducha Świętego. Amen. Święty Rafale, którego imię oznacza Bóg uzdrawia. Ciebie Bóg w swej niewysłowionej dobroci uczynił uzdrowicielem i przewodnikiem wiernych. Prosimy, byśmy doświadczyli pomocy w chorobie duszy i ciała, byś poprowadził nas na drodze, która spodoba się Bogu. Święty Gabrielu, którego imię znaczy Bóg jest mocą, stojący przed Bożym tronem i którego dobry Bóg posłał, byś zwiastował Przeświętej Dziewicy tajemnicę wejścia błogosławionego Syna Bożego w ciało człowiecze. Prosimy, byśmy poprzez Twoje wstawiennictwo zyskali pomocy w każdej naszej potrzebie, duchowej i doczesnej. Wspomagaj, byśmy zawsze godnie przyjmowali żywe ciało Chrystusa, w którym po swej męce, zmartwychwstaniu i wniebowstąpieniu na ziemi pozostał, aż do skończenia świata. Święty Michale, którego imię znaczy Któż jak Bóg, który zwyciężył pysznego Lucyfera i nikczemne duchy. Prosimy Ciebie, Byśmy walcząc pod znakiem krzyża wraz z Tobą zwyciężyli wszystkich naszych wrogów, pokonali wszystkie przeszkody, uporządkowali nasze życie zgodnie z wolą Bożą. Zgodnie z przykazaniami żyli w Bożej łasce. Czuwaj nad naszą śmiercią, by nie zastała nas w grzechu. Odpędź w jej godzinie od nas wszelkie demony, szatana i jego sługi. Proś o Boże miłosierdzie dla nas, byśmy z Twoją pomocą osiągnęli zbawienie wieczne. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Litania do świętych archaniołów Michała, Rafała i Gabriela. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Stworzycielu wszystkich duchów, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, na którego patrzeć pragną aniołowie, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, radości duchów błogosławionych, który uświęcasz dusze, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, chwało świętych aniołów, zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo, Królowo Duchów Niebieskich, módl się za nami. Święty Michale, Książę Zastępu Wiecznego, módl się za nami. Święty Michale, wodzu aniołów pokoju, módl się za nami. Święty Michale, najmocniejszy w walce, módl się za nami. Święty Michale, pogromco pradawnego węża, módl się za nami. Święty Michale, odwieczny obrońco ludu Bożego, módl się za nami. Święty Michale, któryś wygnał z nieba Lucyfera i jego popleczników, módl się za nami. Święty Michale, który przyjmujesz odchodzące dusze i prowadzisz je do raju, módl się za nami. Święty Michale, pocieszenie wiernych, módl się za nami. Święty Michale, opiekunie tych, którzy oddali się Tobie, módl się za nami. Święty Gabrielu, któryś objawił Danielowi tajemnice boskie, módl się za nami. Święty Gabrielu, który zapowiedziałeś narodziny i misję świętego Jana Chrzciciela, módl się za nami. Święty Gabrielu, który zwiastowałeś wcielenie Słowa, módl się za nami. Święty Gabrielu, stróżu Najświętszej Panienki, módl się za nami. Święty Gabrielu, czuwający nad dzieciństwem Zbawiciela, módl się za nami. Święty Gabrielu, który pocieszałeś Chrystusa w chwili męki, módl się za nami. Święty Gabrielu, wierny sługo Chrystusa, módl się za nami. Święty Rafale, aniele zdrowia, módl się za nami. Święty Rafale, jeden z siedmiu duchów stojących przy tronie Boga, módl się za nami. Święty Rafale, wierny przewodniku Tobiasza, módl się za nami. Święty Rafale, który zmusiłeś diabła do ucieczki, módl się za nami.
Święty Rafale, orędowniku naszych modlitw przed Panem, módl się za nami. Święty Rafale, uzdrowicielu ślepego, módl się za nami. Święty Rafale, wspomożycielu w strapieniu, módl się za nami. Święty Rafale, pocieszycielu w trudach, módl się za nami. Święty Rafale, niosący radość Twym wiernym podopiecznym, módl się za nami. Święty Michale, święty Gabrielu i święty Rafale, módlcie się za nami. Jezu Chryste, błogosławieństwo aniołów, przepuść nam. Jezu Chryste, chwało duchów niebieskich, wysłuchaj nas. Jezu Chryste, ozdobo wiecznych zastępów, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. O najszczęśliwsi Archaniołowie, Michale, Gabrielu, Rafale, dowódcy wojsk niebieskich, wyproście nam światło Ducha Świętego, wprowadźcie nas w tajemnice boskie i dajcie nam siłę do walki przeciwko naszemu wspólnemu nieprzyjacielowi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.